Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Wydzwaniają do was ostatnio dziwne numery? W słuchawce słyszycie kobiecy głos mówiący...
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s.
<laughs> Moment, złe audio.
Z tej strony Klara Sobieraj, ja dzwonię z działu wsparcia ekologii i 4 maja tego roku został uruchomiony pilotażowy projekt o nazwie Czysty Powiat.
Do mnie ostatnio wydzwaniają non-stop, nie nadążam blokować. Zazwyczaj tylko puszczają strzałkę i chyba liczą, że oddzwonię. Żeby mogli mi zaoferować panele słoneczne? Mi? Panele słoneczne? Ja mieszkam w Szkocji, tu nie ma słońca. Tak czy siak, wielu z was prawdopodobnie odebrało takie telefony i być może część z was się nie zorientowała, że miła pani konsultantka nie jest tak naprawdę prawdziwą osobą, a wyłącznie botem z całkiem nie najgorszą formą rozpoznawania mowy i dziesiątkami nagranych, predefiniowanych odpowiedzi. Do tego prowadzi rozmowę w taki sposób, żeby pula możliwych odpowiedzi była ograniczona, ale wystarczy zadać jedno pytanie wykraczające poza nagrane wiadomości, by bot dokumentnie się pogubił, co rodzi całkiem komiczne sytuacje, jak udowodnił użytkownik Kid, wrzucając 24 sierpnia swoją rozmowę na YouTube.
Czym pokryty jest dach?
No. Azbestem.
A proszę powiedzieć mi dokładnie, z jakiego materiału wykonany jest dach?
Z azbestu.
A teraz pora na plot twist. Okazuje się, że to nawet nie jest bot. Jeżeli wierzyć uzupełniającemu artykułowi w serwisie Niebezpiecznik, tak naprawdę waszej rozmowie przysłuchuje się biedny konsultant z Ukrainy i to on steruje nagraniami tak, by rozmowa jako tako miała sens. I pcha mi się tutaj na usta wiele nieodpowiednich żartów, ale czajcie, jaki mózg ogarnął, że zamiast normalnie wynająć call center w Polsce albo zaprogramować prawdziwego bota, taniej mu będzie nagrać garść predefiniowanych odpowiedzi i posadzić na słuchawce biednego ukraińskiego studenta, który musi na czuja wybierać właściwe odpowiedzi. No, geniusz! Ale nie wszyscy mają czas i humor na zabawę w takie śmieszki. Dlatego przeczesując komentarze trafiłem na wpis niejakiego Kamila, który zasugerował, że za denerwującymi telefonami stoi firma Eurocall Center i wypełnienie znajdującego się na jej stronie prostego formularza wystarcza, żeby pozbyć się natrętnych telefonów. Jeżeli zatem dręczą Was ostatnio niechciane połączenia, warto spróbować. Choć kto wie, jeżeli jesteście w sieci T-Mobile, możliwe, że niedługo zaczniecie otrzymywać połączenia z najdziwniejszych numerów. I oby tylko tyle. Firma bowiem przyznała się, że doszło do ogromnego wycieku danych jej klientów, w tym takich jak imiona, nazwiska, daty urodzenia czy informacje z prawa jazdy bądź dowodu osobistego. Ponoć dane bankowe dotyczące kart płatniczych nie wyciekły, ale jeżeli jesteście, byliście bądź planowaliście być klientami T-Mobile, warto się zainteresować, czy nie jesteście objęci wyciekiem. To znaczy, jeżeli mieszkacie w USA, bo to tam doszło do włamania, ale z jakiegoś powodu wszystkie polskie artykuły, które widziałem na ten temat, skwapliwie pominęły ten fragment. Niemniej sprawa wydaje się być rozwojowa, więc na wszelki wypadek trzymajcie rękę na pulsie.
Jeżeli zaś chodzi o krytyczne luki bezpieczeństwa bliższe zarówno naszemu krajowi, jak i gamerskiemu sercu, to spektakularną wpadkę zaliczył Razer i jego peryferia gamingowe. Jak pewnie większość gamerskich braci dobrze wie, większość zaawansowanych gamingowych myszek czy w ogóle gadżetów jak klawiatury czy kontrolery do wykorzystania pełni swoich możliwości jak mapowanie czy choćby kontrola RGB potrzebuje zazwyczaj osobnego oprogramowania, podobnie zazwyczaj dostarczanego przez producenta konkretnego sprzętu. I tak, w momencie podłączenia do komputera z systemem Windows 10 lub 11 produkty Razera automatycznie pobierają program Razer Synapse. Problem polega na tym, że poprzez lukę w zabezpieczeniach aplikacji ogarnięty technicznie właściciel takiej myszki może za jej pomocą uzyskać w 2 minuty uprawnienia użytkownika poziomu system, co daje mu możliwość choćby zainstalowania dowolnego oprogramowania na komputerze, do którego się podłączył. Nie muszę chyba tłumaczyć, co może stać się dalej. Cała podatność została zaprezentowana przez użytkownika Twittera kryjącego się pod nickiem John Hat, który twierdzi, że mimo prób zakomunikowania tego problemu przedstawicielom firmy nie uzyskał od nich żadnej odpowiedzi. Postanowił zatem podzielić się swoim odkryciem na Twitterze, nagrywając niejako tutorial do tego, jak zamienić swoją gamingową myszkę w urządzenie do hakowania kompów w szkole. To szczęśliwie zwróciło uwagę władz firmy, które ostatecznie wydały oświadczenie, w którym wskazują, że wiedzą już o problemie i pracują nad jego rozwiązaniem. <laughs> No widzicie, ci bezczelni hakerzy nic tylko wykorzystywaliby uczciwe firmy do szerzenia swoich zbrodniczych pomysłów. Pomyślał jakiś człowiek w Samsungu i stwierdził, że tak dalej być nie może, że ludzie sobie odblokowują bootloadery i wgrywają na urządzenia koreańskiego giganta, co im się tam żywnie podoba. Dlatego właśnie, jeżeli będziecie próbowali to zrobić w najnowszym popisowym modelu Samsunga Galaxy Fold 3, przestanie wam działać aparat w telefonie. I to nie jest jakiś bug. Producent sam wyświetla ostrzeżenie, że jeżeli masz zamiar grzebać przy bootloaderze, to pożegnaj się z aparatem. Stokowa apka aparatu przestanie działać, a wszystkie inne potrzebujące do działania kamerki nie będą w stanie jej odpalić. Możemy się tylko domyślać, że to jeden ze sposobów na zniechęcenie użytkowników do pozbywania się oprogramowania Samsunga, podyktowany czy to samą chęcią zysku firmy poprzez ograniczenie możliwości samodzielnej naprawy, czy wymówkami o bezpieczeństwie posiadaczy. Serwis Engadget odezwał się w tej sprawie do działu prasowego firmy, ale ta pozostawia kwestię bez komentarza. A na sam koniec, w momencie, w którym oglądacie tego ARHN.TECH, w najlepsze hulają jedne z największych i myślę, że można śmiało powiedzieć największe europejskie targi i pokazy gier, czyli Gamescom. W jego ramach m.in. swoją 90-minutową prezentację miał Microsoftowy Xbox, ale tak naprawdę wyłącznie jedna rzecz przykuła moją uwagę, konkretnie Xbox Cloud Gaming.
O usłudze już sobie wspominaliśmy kiedyś, ale dostaliśmy właśnie garść konkretów, dlatego warto odświeżyć sobie co nieco. Po pierwsze i najważniejsze, poznaliśmy termin wkroczenia usługi na platformę Xbox. Najbliższy, jak to określili, Holiday Season, czyli jak rozumiem święta Bożego Narodzenia. Ma być ona dostępna dla abonentów Xbox Game Pass Ultimate. Co to oznacza? W dużym skrócie ci abonenci będą mogli grać na konsolach 8 i 9 generacji zielonych w gry znajdujące się w pakiecie Game Pass z wykorzystaniem chmury, czyli bez pobierania i instalowania gier na ich własnym sprzęcie. Jak już mówiłem wcześniej, to moim zdaniem fantastyczny sposób na przedłużenie życia oryginalnego Xboxa One, którego korzenie sięgają jakby nie patrzeć 2013 roku, ale którego sam posiadam i do dzisiaj z chęcią używam. Jeżeli zatem macie dobre połączenie internetowe i chcecie przyłożyć rękę do redukcji elektronicznych śmieci, taki abonament pozwoli wam pograć nawet w najnowsze produkcje w inny sposób nieosiągalne na leciwym bądź co bądź sprzęcie. Powiedzcie, jakie wy macie na ten temat przemyślenia, a tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa!